Za nami pierwsza walka Babilon M M A trzydzieści trzy i zwycięzca Kuba Zieliński. Dobry wieczór.
Witam serdecznie.
Jak wrażenia, jak emocje?
Mega. Pierwszy raz jestem na takiej gali, tak naprawdę chyba byłem parę razy może na innych federacjach, tylko jako y, widz. Pierwszy raz walczę, od niecałego roku w sumie trenuję M M A i ciężko stwierdzić, nie? <laughs> Jak emocje. Mega, mega się jaram, że mogę się tu pokazać i dziękuję bardzo wszystkim.
Był jakiś mocny stres przed rozpoczęciem pojedynku?
Nie, nie, w sumie nie. Mega się cieszyłem od początku, że tu jestem. Ciężko pracowałem przez całe wakacje, na, szykowałem się do walki w Wiedniu, niestety ta walka nie wypaliła, więc stwierdzili, stwierdziliśmy, że, że odpuszczamy, nie walczymy tam. Miałem startować na zawodach amatorskich, ale przyszła oferta tutaj, więc wystartowałem na Babilonie, nie?
Dość zachowawczo całą walkę. Czy gdzieś tam to z tego względu, że no jednak debiut i, i wolałeś uważać, czy, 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 czy...
Yy, tak, wolałem uważać, no to mówię, trenowałem przy tym kickboxing, miałem parę walk tak naprawdę w kickboxingu, w M M A parę starć dopiero w tym roku i chciałem po prostu zobaczyć, co potrafię, walczyć uważnie, no i nie dać dupy, nie? <laughs> Przede wszystkim.
Wygrana, no ale jednak jakieś straty, jak, jak patrzymy na ciebie, no to y, obrażenia odniesione, czułeś y, mocne ciosy przeciwnika?
Wiesz co, mocno nie bił, to są małe rękawiczki, nie? Także jaki cios nie, nie wejdzie, no to jakaś tam pizda mała potoczkiem może się zdarzyć, nie? <laughs> Jak to się mówi. No i chyba tyle.
Czy game plan na tą walkę był na całe trzy rundy?
Wiesz co, tak, nie szykowaliśmy jakoś tam, nigdy się nie szykuję tak naprawdę na knockout, nie? Zawsze szykujemy się na ciężką pracę, na ciężką walkę. No i taka była. Mogłem bardziej trzymać stójkę, trochę tam weszło przepychanki, to mi się trochę nie podobało, ale, ale co, to nie jest czas na celebrację, tylko trenujemy dalej i lecimy, lecimy dalej z tematem i trenujemy, nie? <laughs>
No właśnie, lecimy z tematem. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi się kończy. Jakie plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci?
Wiesz co, na pewno pierożki, Wigilia, odpoczynek, a potem co, no wracamy do ciężkiej pracy, no bo nie jestem jak sałatka jarzynowa, nie jestem jakoś mega zadowolony z tej walki, no bo mówię, było za dużo przepychania.
Jeszcze sałatka jarzynowa.
Chciałem bardziej trzymać stójkę, jestem stójkowiczem i do tego będę dążył w moich następnych pojedynkach, nie? Chciałbym na pewno parę, parę, parę następnych pojedynków stoczyć tutaj na Babilonie, jeżeli będzie taka możliwość. No i chciałbym oczywiście też podziękować mojej całej ekipie. Chciałbym od razu wymienić Piotr Zieliński, mój brat, Dawid Kuczmarski, Sergiusz Stefaniak, Michał Michalski, główny trener, Erwin, Erwin Burzyński, Tomasz Ostrowski niestety nie mógł tu być, ale obiecuję, że w następnej walce ze mną będzie i, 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 i co? No i tyle. A i chciałbym jeszcze podziękować moim sponsorów. To bym zdjął bluzę i tylko się y, odwrócił. Da radę?
To, to, to zdejmuj, bo za chwilę ja spytam w takim razie jeszcze o właśnie o narożnik, czy, czy obecność takich osób właśnie jak Michał Michalski, no to gdzieś tam daje dużo tej pewności siebie.
Wiesz co? Za mało lata dostałem na urodziny, na, na osiemnaste urodziny prezent od kuzyna na trening personalny z Michałem. Jechałem tam jak małe dziecko podjarany. No i potem okazało się, że trener trafił do naszego klubu. No i tak zaczęła się moja przygoda z, z M M A. Przy tym trenowałem z Dominikiem Zadorą, z kickboxerem. Mega zawodnik. Potem Michał Michalski, więc no lepiej nie mogło być, nie? <laughs> Zawsze, no tak jak mówię, zawsze za mało lata oglądałem te kanały, śledziłem, zawsze chciałem w tym być, no i jestem, udało się.
No to, to teraz jest ten czas, że możesz podziękować sponsorom.
Okej, dobra, to od razu zdejmę sobie bluzę, tylko na szybciocha.
Nie będę wymieniał, bo zapomnę na bank. Ale Artnox oczywiście musi być. Siup. Siup. <laughs> I chyba byłoby na tyle. <laughs> Nie będę wymieniał, bo się pomylę na pewno.
Super. No dobrze, to dziękujemy w takim razie i powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękuję pięknie.
Dzięki.
Dzięki.